Nie krzyczałam, nie trzaskałam drzwiami, nie rzuciłam kieliszkiem z szampanem, choć palce aż świezjały, żeby to zrobić. Po prostu patrzyłam na kluczyki w dłoni ojca, błyszczące, dyndające przed moim bratem jak przynęta. Gratulacje, powiedział tata, wznosząc toast za złotego chłopca. Oto twój samochód, synu. Potem odwrócił się do mnie. Jego głos stał się chłodniejszy, twardszy. Czynsz do zapłaty. $900 do niedzieli. Jesteś już dorosła. Żadnego uśmiechu. Żadnego żartu. Żadnych gratulacji. Zapytałam cicho, dlaczego ja płacę, a on dostaje nagrodę. Tata nawet nie drgnął. Bo on na to zasługuje. To była ta chwila. Nie wtedy, kiedy mój brat ukradł moją narzeczoną. Nie kiedy ona zdjęła pierścionek z palca i wsunęła go na jego. To właśnie to, osąd mojego ojca. Zimne zdanie, jesteś niczym. Więc tej nocy spakowałam się po cichu. Jedna torba, zero hałasu, zostawiłam kartkę na lodówce. Dziękuję za nauczenie mnie, kim nie jestem. Potem zniknęłam. Mój brat Daniel urodził się z zębami na tyle ostrymi, by przecinać stal, i uśmiechem na tyle słodkim, by przykryć krew. Był czarujący, zawsze miał odpowiedzi, pochwały, światło reflektorów. A ja, cicha, ostrożna, wyrachowana, stałam obok niego jak cień bez własnego światła. Ale zbudowałam coś, firmę, przyszłość, narzeczoną Lenę. Poznaliśmy się na bootcampie programistycznym. Nienawidziła kawy, uwielbiała łamigłówki i śmiała się jak rozwijająca się tajemnica. Była przy mnie przez chude lata, niekończące się noce, kolacje z ramenem i nieudane uruchomienia produktów. Aż pewnego dnia Daniel pomógł z pitchami. Jeden obiad przerodził się w dwa. Dwa w to, że jej telefon na cicho. Powinnam była to zauważyć. Długie spojrzenia, późne odpowiedzi, dystans rosnący z własnymi zębami. Potem przyszedł telefon, głos Leni pęknięty. Przykro mi, powiedziała. To się po prostu stało. To się po prostu stało. Jakby miłość była wypadkiem samochodowym, a nie wyborem. Przez 3 tygodnie milczałam. Ludzie mylą milczenie z kapitulacją. To ich błąd. Moje milczenie było skalpelem. Użyłam go, by rozciąć każdą pamięć, każdą chwilę, każdą słabość, jaką kiedykolwiek pokazałam któremuś z nich. A potem zaplanowałam.
Najpierw wyczyściłam konta, dyskretnie zlikwidowałam aktywa, przeniosłam je do LLC pod nazwiskiem przyjaciela, kogoś, komu ufam bardziej niż krwi. Potem prześledziłam każdą transakcję, jaką Daniel kiedykolwiek zrobił w moim startupie. Pomagał z wprowadzeniami do inwestorów, związał sznurki, których nie zauważyłam, ale zostawiły ślad. A Lena wciąż miała dostęp do niektórych naszych wspólnych projektów, kodu, licencji, danych. Więc zatrułam studnię subtelnie w linie kodu, które działały idealnie do daty przełącznika. Potem pękały. Bomba zegarowa, którą tylko ja mogłam zatrzymać. Tymczasem uśmiechałam się. Pojawiłam się na ich przyjęciu zaręczynowym, wręczyłam prezent, dwa niestandardowe zegarki. Tego nie wiedzieli. Zegarki miały mikrofony. Zsynchronizowane z prywatnym serwerem. Każda kłótnia, każdy szept winy nagrany. Symfonia zdrady. Zniknęłam na rok. Zbudowałam coś lepszego. Uruchomiłam nowy startup, wykrywanie oszustw oparty na AI. Zabawne, prawda? Używając zdrady do zbudowania narzędzia, które właśnie ją demaskuje. Potem przyszedł wczoraj, wyzwalacz. Wreszcie się pobrali. Tata zorganizował rodzinną kolację. Lena siedziała przy stole, przy którym kiedyś powiedziała mi, że chce trójkę dzieci i psa. Daniel przyjechał tym samym samochodem, który dał mu tata. A ja weszłam bez zaproszenia. Pokój zamilkł. Uśmiechnęłam się. Spokojna, opanowana. Nie jesteś tu mile widziana, powiedział tata. Spojrzałam na Lenę. Odeszłaś dla ambicji, nie dla miłości. Powinnaś była wybrać kogoś mądrzejszego. Zdezorientowana. Daniel wstał. Wynoś się. Trzymałam pilota, kliknęłam play. Z głośników dobiegł głos Daniela nagrany 2 miesiące temu. Ona nawet nie jest tą, którą chciałem. Ale hej, darmowa przejażdżka, CEO. Jej udziały w startupie są lepsze niż jego. A potem odpowiedź Leny. Myślisz, że on coś podejrzewa? Zawsze był zbyt ufny. Jej twarz pobladła. Tata upuścił widelec. A Daniel ruszył, ale już się cofnęłam. Och, dodałam. I przy okazji, IP waszego startupu jest skażone. Pitchowaliście kod, którego nie rozumieliście. Do rana dostaniecie zakaz działalności. Inwestorzy się wycofują. Jeden już do mnie dzwonił. Odwróciłam się do ojca. Zapytałeś, dlaczego ja płacę, a on dostaje nagrodę. Bo myślałeś, że on na to zasługuje. Pochyliłam się.
Spokojnie. Nie zasługuje. Wyszłam. Dziś Daniel i Lena panikują. Ich firmy pod dochodzeniem. Konta zamrożone. Samochód odebrany. Tata dzwoni na każdy numer, jaki ma. Prawnicy, inwestorzy, ja. Mama krzyczy na niego o sprawiedliwość, o faworyzowanie. Najwyraźniej znowu znalazła moją kartkę. Oprawiła ją w ramkę. Powiedziała, że to jedyna uczciwa rzecz, jaka kiedykolwiek padła w tym domu. A ja obserwuję upadek z dachu kawiarni. Kawa w dłoni, słońce na twarzy. Zabawne, myśleli, że mnie pogrzebali, ale ja byłam nasionkiem. Końcowa uwaga, nigdy nie mylcie milczenia ze słabością. To tylko dźwięk ostrzonego ostrza.